Dzień dobry, dzień dobry. Monika Kuriata z tej strony oczywiście, jak co, jak co dzień. Live numer dwieście dziewięćdziesiąt z moich trzystu sześćdziesięciu pięciu. I witam bardzo, bardzo serdecznie. Będzie na pewno chaotycznie i <laughs> bez składu i bez, że tak powiem, jakiejś wizji na dzisiaj, ponieważ ja dzisiaj jestem totalnie w takim rozbiciu pakowań, pakowania, szykowania się do wyjścia z domu. I ponieważ zostawiłam wszystko na ostatnią chwilę, bo nie miałam takiej jakiejś przestrzeni, żeby myśleć o tym wcześniej, to wszystko po prostu dzisiejszego dnia się odbywa, więc troszkę mnie to, że tak powiem, pochłonęło, trochę mnie to um, rozbalansowało. I właśnie przed chwilą usłyszałam od mojej córki, bo mówię, że taka jestem, wiecie, zmęczona już, w ogóle zaraz wychodzimy z domu i tak dalej, ja taka zmęczona, tutaj głowa mnie też rozbolała. No i moja Maja powiedziała, że musisz się zrelaksować i enjoy your life. <laughs> Dlatego zatytułowałam ten live Enjoy Your Life. I e, tak, e, staram się o tym pamiętać i powiem Wam, że wczoraj właśnie z tego powodu e, zrezygnowałam z pewnych czynności, które miałam zamiar zrobić wczoraj e, do samego wieczora, żeby się trochę bardziej przygotować e, na wyjazd. A wylatujemy dzisiaj, no w nocy, ale no niedługo już będziemy jechać tam do, do szwagra, potem stamtąd będziemy jechać już na lotnisko, także w sumie w przeciągu około pół godziny, czterdziestu pięciu minut będziemy wychodzić z domu. No, kotek został, do kota będzie przychodzić sąsiad. Dziewczyny, czyli moje psy, pojechały dzisiaj do cioci Iwy, no, której czują się cudownie, wspaniale, uwielbiają tam być i pomimo tego, że jak zobaczyły, że tam wchodzimy, to Bambi zrobiła wsteczny i próbowała uciekać. No bo wie, że to się wiąże z tym, że nie będzie miała ze mną kontaktu, ale ja wiem, że im tam jest bardzo dobrze i że Iwa niesamowicie dba o nie i zna się na psach i rozumie psy, więc jestem bardzo spokojna, jeśli chodzi o ich wakacje. No a nasze wakacje, mam nadzieję, że też będą bardzo przyjemne i cieplutkie. Sprawdzałam pogodę, to ma być naprawdę bardzo ciepło. Ale moja natura zmarzlucha podpowiada mi, że ale jak tylko takie letnie ciuchy spakować? I wiecie, no mam na sobie bluzę taką, ona jest w miarę ciepła, jeszcze zakładam na siebie katanę, mam długą, moją długą spódnicę, ale taką, taką dresową, wiecie, o, dres, dresówka, nie widać. O, widać, widać, widać. Dresówka, żeby było mi wygodnie i żeby było mi ciepło, bo wylatujemy ze Szkocji. <laughs> Chociaż pogoda jeszcze nie jest taka najgorsza. No i tak, wracając, bo mówiłam, że będę skakać, nie? Wracając do wczorajszego dnia, właśnie miałam sobie wczoraj zrobić paznokcie, bo sobie chciałam zrobić paznokcie na, na wyjazd.
No i tam parę jeszcze innych rzeczy, ale wiedziałam, że jest krąg z bliskimi moimi cudownymi, wspaniałymi kobietami i poczułam, że bardzo tego potrzebuję. Jeszcze miałam takie burzliwe popołudnie <laughs> z mężem, czasami tak bywa, nie? Jakieś takie dyskusje trochę bardziej na wyższych obrotach i, i po prostu potrzebowałam dać sobie czas dla siebie i właśnie pocieszyć się swoim życiem. No i pojechałam, pojechałam, było cudownie, spędziłyśmy przepiękny wieczór, zawsze jest niesamowicie. To jest, jest tam tak, że tak naprawdę czy milczymy, czy rozmawiamy, czy się śmiejemy, to zawsze jest po prostu dokładnie tak, jak ma być. Więc jest to przepiękne, zawsze jest jakieś pyszne jedzonko. Tym razem ja pojechałam, że tak powiem, na krzywy ryj, <laughs> bo wczorajszego dnia ja wiedziałam, że ten krąg będzie, ale tak naprawdę byłam przekonana, że nie pojadę. I w ostatniej chwili zdecydowałam, nie, jadę zobaczyć się z dziewczynami, zwłaszcza że później może mnie nie być. I po prostu potrzebuję pobyć z kobietami. Tak się trochę, wiecie, tak wyciszyć, wyciszyć, dać sobie czas. I chyba to też właśnie o tym dzisiaj jest. To Enjoy Your Life to jest właśnie o tym, żeby czasami odpuścić coś, żeby, żeby zrobić coś przyjemnego dla siebie, bo jak właśnie dajemy sobie czas na to zwolnienie, no to zaczynamy przyspieszać, jakby coś tam się innego fajnie układa. Co prawda wróciłam późno, nie do końca się wyspałam, bo, bo miałam taką potrzebę, żeby trochę wcześniej wstać. Jeszcze piekłam rano chleb i, i, no i robiłam paznokcie. <laughs> Robiłam paznokcie. Co prawda cały dzień mieliśmy, do, bo, bo wyjazd jest wieczorem, ale wiecie, jak to jak się nie było wcześniej spakowanym, na wakacjach dawno nie byłam takich ciepłych, to trzeba było szukać, biega, biegać po domu, żeby zobaczyć co i jak, co jest gdzie. No i tak cała rodzina jak się pakuje, to też jest um, trochę roboty, a coś trzeba zjeść i tak dalej. Jeszcze miałam jedzenia nagotowanego do schowania do zamrażarki, żeby pochować i, i jeszcze pranie, i jeszcze takie, wiecie, ostatki, żeby tego wszystkiego nie zostawić, jeszcze podlewanie kwiatków, żeby dały radę przez te dziesięć dni wytrzymać, więc to jest sporo takich różnych rzeczy, o których trzeba pamiętać. W związku z tym to jest jakby sprawia, że moja głowa jest tak przepełniona, że nie mogę się doczekać, jak już będziemy właśnie, jak już to zostawimy wszystko i po prostu wyjdziemy z domu i ja będę mogła tak właśnie się troszkę rozluźnić. No, ale jestem już, jestem już tak gotowa, torba spakowana, wielka, w sumie do połowy jest pusta, bo tak naprawdę wcale nie miałam za bardzo co tam pakować, ale mamy możliwość, żeby wziąć takie spore bagaże, więc po prostu wszystko jest tam władowane i tylko żeby mieć przy sobie jakiś taki malutki plecaczek z książką, którą będę czytać i nie, tak, nie rozwojową, tylko taką dla przyjemności, więc ogólnie tak, ten dwieście dziewięćdziesiąty live jest, o, jest właśnie o, o, O cieszeniu się życiem, o cieszeniu się życiem i też e, przypominaniu sobie o tym, bo ja dzisiaj faktycznie, jak się szykowałam, to, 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 to nie do końca było to takie cieszenie się życiem, bo gdzieś tam zawsze mam takie um, taki stres, czy ja się zdążę wyszykować, czy wszystko będę miała. I też zauważyłam, że jest to dla mnie takim um, kolejnym miejscem do poszerzania swojej strefy komfortu, um, bo jeżeli mam takie myśli, że o Jezu, bo czegoś tam nie zabiorę i się zaczynam tak stresować, to tak naprawdę no właśnie chodzi o to, że zamykam się w takiej klatce, która jest no takim klatka pod tytułem ograniczenie. I to ograniczenie powoduje, że jeżeli nie będę miała tego, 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 tamtego i siamtego, no to kurde, świat się zawali i będę bardzo nieszczęśliwa. A co gdyby było całkiem inaczej? Może bym nie wzięła nic i by się okazało, że dalej jest cudownie i wspaniale. Więc jest to takie dla mnie miejsce do poszerzania swojej tolerancji na dyskomfort. A ponieważ właśnie tutaj było takie przypomnienie, bo oglądałam sobie też kolejną masterclassę u Rii, która tam przekazuje fajne treści, które są w sumie mi znane w większości, ale czasami powie jakieś takie zdanie, które jest dla mnie fajnym zdaniem do usłyszenia i przypomina mi o czymś albo pozwala mi spojrzeć na pewne sprawy z innej perspektywy, więc, więc bardzo fajnie. I, i tak, to jest dla mnie taka, taka sfera do rozprężania. I zauważyłam, że umiem na przykład, bo najczęściej jak lata, latałam w ostatnim czasie, to latałam w taki sposób, że musiałam się spakować w taki malutki plecaczek, więc to trzeba było zorganizować, trzeba było się nad tym zastanowić wcześniej. A tutaj, wiedząc, że mam taką wielką torbę i tak naprawdę no w sumie żadnych ograniczeń, bo skoro się potrafię spakować w taki mały plecak, to dwudziestokilowa torba to już jest, to już jest po prostu, że mogę wziąć wszystko. No i okazało się, że jak mogę mieć wszystko, to jest trudniej się <laughs> spakować niż jak mam małą torbę. Ciekawa jestem, jak Wy macie z pakowaniem się na jakieś wyjazdy, jak, jak to jest u Was. Ja zdecydowanie lepiej sobie radzę, jak mam ograniczenia, pomimo tego, że wtedy no, trzeba się trochę nagłowić, no bo tu z tym to musi pasować, tam to musi pasować, ja to po prostu nic nie musiałam myśleć. A dobra, napakuję tutaj coś tam i na pewno coś, wy, coś wybiorę. I pewnie połowa z tych rzeczy w ogóle nie będzie tknięta, ruszona i tak dalej. No, ale ponieważ mogłam, to sobie zrobiłam. Nie będę się nad tym już więcej zastanawiać. Torba jest spakowana, pełna. Wszyscy jesteśmy już gotowi. Konrad jeszcze pojechał z Fabianem kupić jakieś słodycze na podróż, bo bez słodyczy to ani rusz. Ja poprosiłam o moją ukochaną, najukochańszą gorzką czekoladę osiemdziesięciopięcioprocentową, bo taką naj-, najbardziej lubię. I idę zaraz jeszcze kanapeczki zrobić na podróż i no i co? I będziemy, będziemy lecieć. Ja się z Wami będę łączyła dopiero jutro i, i zobaczymy, jaki będzie zasięg. Ale mam nadzieję, że, że uda się połączyć i że będę mogła chociaż takie malutkie, krótkie właśnie live'iki robić właśnie z, z Turcji, bo tam właśnie lecimy. Trzymajcie się cieplutko, cieszcie się życiem, nawet jak się wszystko wali, nawet jak jest tak, że nie ma gdzie szpilki włożyć, to czasami warto na chwilę się zatrzymać, nie wiem, zrobić coś głupiego, zatańczyć, nie wiem, właśnie przy, córka przyjdzie i powie: uspokój, zrelaksuj się, mamuniu, <laughs> wszystko jest okej, ciesz się życiem. No, także cieszcie się życiem. Buziaczki. I do usłyszonka.